Odcięci od świata, kraina wiecznego diabła. Po każdym kroku widać, że człowiek tu upada. Ciągle są tu wszyscy, jak na rozgrzanym moszczu. Depczą coś po sobie, nawet na głębszym zalądku. Nie ma nawet siły, żeby to opisywać, żeby do ich poziomu się ciągle porównywać. Jeden kasę wisiał, okazał się kaleką. W sytuacji tylko tyle, w słuchawce głuche echo. Nie wiem co powiedzieć, jak ich widzę, jak ich boli. Czasem wymyka to się wszystko spod kontroli. Czasem mnie to wkurwia, jak rozmowy durnia. Poszarpane serce to ich słów wytwórnia. Czasem myślę, że kiedy wszystko zjebie się, ich jedyny pokarm to tylko w oczach tlen. Na sali prawdy wciąż wyglądają jak osiotrupy. Nie pozostaje nic innego, mogą się kłaść do trumny.
Odizolowani od terenu społeczeństwa, przygasują tu wśród krainę bezpieczeństwa. Sfermentowani, jak się tutaj patrzysz na nich, odcięci od świata, drogę sami se wybrali. Odizolowani od terenu społeczeństwa, przygasają tu wśród krainy bezpieczeństwa. Sfermentowani, jak się tutaj patrzysz na nich, odcięci od świata, drogę sami se wybrali. Czasem mam wrażenie, że na ziemi jestem sam. Jeśli jestem ziomuś w błędzie, to daj mi jakiś znak. Gdy popatrzę prosto przed siebie, aż kraja się serce, bo ilu ludzi mieszka tutaj w ciągłej udręce. Non stop nafaszerowani tymi stereotypami, zatem skupieni bardzo, nie wiedzą co mają pod nogami. Do rąk też pobierają wszystko co popadnie, bo lepiej czasem prosto z mostu mówić jest dosadnie. Główną rolę odgrywają szare kamienice, gdzie jeden przez drugiego oddaje swoje życie. Narkotyki i alkohol łączą się tu w awantury, to wszystko jest pokarm dla wielkiej czarnej dziury. Teraz w głowie myśli, gdzie są prawdziwe dusze, lecz mam własny cyrku, zatem osiągnąć muszę. A cel mam właśnie taki, żeby nie być jak ci inni. Zapytasz się dlaczego, masz tutaj tego wynik. Yo. Odizolowani od terenu społeczeństwa, przygasują tu wśród krainę bezpieczeństwa. Sfermentowani, jak się tutaj patrzysz na nich, odcięci od świata, drogę sami se wybrali. Odizolowani od terenu społeczeństwa, przygasają tu wśród krainy bezpieczeństwa.
Sfermentowani, jak się tutaj patrzysz na nich, odcięci od świata, drogę sami se wybrali.
Jestem odcięty od świata i odcięty od wszystkiego. Tyle mi potrzeba w życiu, ale mało mam dobrego. Telefon trzymam w łapie, tyle jest nieodebranych. Pytają się mnie w kółko, kiedy rzucę se punchline. A ja znowu najebany leżę sobie gdzieś pod murem. Alkoholem znów zaklejam w sercu pierdoloną dziurę. Liczę czas, nie pieniądze, zrobić hajs jeszcze zdążę. Leci punch, mam swe żądze, robię rap, ciągle błądzę. Ciągle spadam w dół jak te gwiazdy na niebie. Ciągle żywię ból, no i nie wiem, co będzie. Siedzę z moim crew, pijemy se po secie. Robię se new school, czasem old schoolek jebnę. Napiszę sobie banger, jak się od świata odetnę. Albo się zajebie i żyły se podetnę. W sumie to jest śmieszne, ludzka krzywda zawsze bawi. To nasza ekipa, zawsze od świata odcinani, co?
Wyjść se jeszcze, wyjść. Wypierdalaj.